Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z Brzuzy Królewskiej. Robiłem tu badania bukietów święconych na Matki Boskiej Zielnej, ale wszędzie tutaj w pobliżu kościoła widzę wyrastające czasznice olbrzymie. Czasznica olbrzymia to chyba największa z naszych purchawek, bo to jest krewniaczka purchawki. Kiedyś do roku 2014 była pod ochroną, obecnie już ochrony nie ma. Jest tu kilka osobników bardzo pięknych. Ten gatunek może być wielkości nawet piłki, no ale ten też osobnik jest bardzo ładny, taki gładziutki. Można je znaleźć na trawnikach, gdzieś tam na skrajach lasów, no w różnych siedliskach, takich zwykle bardziej otwartych niż tutaj. Ale tu sobie po prostu wyrasta u podnóża kościoła. A tak wygląda nasada. Widzicie, taka jakby, to nie trzonek, taki bardziej sznur. Popatrzcie, grzyb już pokrojony na plasterki, bielutki w środku. Takie właśnie białe w środku purchawki czy czasznice nadają się do jedzenia. Jeśli są żółte czy brązowe, to jest już za późno. Wtedy są niejadalne. Ten grzyb niestety zmienia nazwę. Kiedyś nazywał się purchawica Langermannia gigantea, a teraz czasznica. Także po prostu no tak jest z grzybami, że one mają mniej cech charakterystycznych niż rośliny. Rośliny mają bardziej skomplikowane ciała, więcej tych różnych cech można wyróżnić. A więc tutaj teraz po badaniach genetycznych ostatnio bardzo dużo zmian w klasyfikacji grzybów zaszło. Nie tylko w tych grupach, także na przykład przy podgrzybkach czy borowikach też bardzo dużo ciągłych zmian nazw. Po prostu wreszcie jesteśmy w stanie prześledzić pokrewieństwo genetyczne między gatunkami. Czasem się okazuje, że gatunki do siebie podobne wcale tak blisko ze sobą nie są spokrewnione.